Witajcie kochani, e, z tej strony Łukasz Kaczmarczyk.
I Marcin Zbigniew Wojciech, to ja.
Tak, i mamy dla was specjalne zaproszenie. Przy okazji konkurs będzie też.
Ma... Mamy dla was Hubę z lasu.
Tak. I zapraszamy was e, do Katowic.
Do Old Time Garage już dwudziestego listopada o godzinie osiemnastej trzydzieści. Zagramy tam swoje programy stand-upowe. Jeżeli lubicie mocny stand-up, to jest imprezka właśnie dla was.
Tak. E, ja teraz dotykam mchu i wierzcie mi, dotyk mchu nie jest w ogóle podobny do tego, co zobaczycie na naszych występach. Będzie dużo twardziej, ostrzej i grubo.
Tak, i mamy też dla was konkurs. Konkurs. Pytanie brzmi, który z nas dwóch zagrał w reklamie McDonalda? Uwaga, uwaga, pytanie jest podchwytliwe. Osoby, które napiszą dobrze w komentarzu, wśród tych osób rozlosujemy podwójną wejściówkę właśnie na taki stand-up w Old Time Garage.
Pytanie jest jeszcze pomocnicze. Jeden z nas się tą reklamą zasugerował i nie jest to ten, który zagrał.
<laughs> Dokładnie.
Także kombinujcie. Ja wam jeszcze pokażę. Zerwałem z mchu grzyba. Nie wiem, czy to wam coś w waszym życiu zmienia, ale zerwałem grzyba po prostu. I ten grzyb może zostać dołączony do nagrody.
O, właśnie, czemu nie? Także mam nadzieję, że tym razem, tym grzybem was przekonaliśmy, no.
Zapraszamy. Bądźcie czujni, bo nigdy nie wiadomo.